Witam, pozdrawiam serdecznie z tej strony wszystkich oglądających. Muszę jakoś usadowić kamerkę, może tak będzie lepiej mnie widać. Chciałbym podziękować za oglądalność. Piję specjalny wywar od zielarza, od znachora leśnego, którego spotkałem akurat, jak zbierał muchomory. Oczywiście żartuję, to specjalny wywar leśniczy, naprawdę bardzo pyszny. Polecam każdemu, nie gardzę. Napijcie się, poczujecie się lepiej. Szczególnie na łonie natury, tam gdzie najpiękniej. Proszę bardzo, drzewo spiłkowane. Kuzyn powiedział, że mnie pozwie do mopsu, donos na donosiciela. Ogólnie co to wyprawiają z tymi lasami? Muszę powiedzieć, że to jest masakra, tną na potęgę. Czy to jest rezerwaty przyrody, czy to okoliczne lasy. Tną, tną, piły tną. Co im to da, to nie wiem. Jak wszystko pojedzie pewno do Chin, a my będziemy palić. A już nie będę nic mówił. Wiem, co je chlipie. Cholera. Już ta godzina. A ja zresztą Teleexpress. Nie mam czasu. Jadę do lasu. Krótka PCS w multicamie. Bardzo fajnie się sprawuje. To jest zoom size leśny. Co chciałem powiedzieć? Sprzęt do bushcraftu. No tu bym się kłócił, czy wybierać między drogimi a tanimi rzeczami, na przykład na podstawie tego toporka. Nie jest on bardzo jakiś mega ostry. O, zresztą ostrzyłem go pierwszy raz podczas kupna jakieś pół miesiąca do tyłu. Ale jak na razie daje radę. Choć już widać, że tę śrubkę pasowałoby jakoś dokręcić. Ale jak się walnie, to się wbija. I pozdrawiam wszystkich oglądających. Naprawdę bardzo mi miło, że mnie Państwo oglądacie. Też pozdrawiam Cię, Przemo. Mówię Ci jedno, powiem Ci szczerze, że jak na razie mam w lesie nie widzę orangutanu, za to dinozaury już tak mnie straszą. To kimnę się, to mi trochę przejdzie. Nie no, to jest najpiękniej, no przecież no, nie jakiś Las Vegas tam. Trzeba iść do lasu, odpocząć, pościnać trochę drzewka, porąbać. Co ci powiem, to ci powiem. Ale marzy mi się zamecek w lesie, karmniki, piękna dziewczyna. Tym bym nie pogardził. Byśmy piłowali drzewo, chodzili na biwaki i obozy.
Trochę bagnisty las się zrobił. Chciałbym podziękować za oglądalność. Naprawdę bardzo mi miło. I pozdrawiam serdecznie. A, zapomniałem. Hop, siup, 8 sadzeń, 9 dziur. Filip Pietrowski. Dziękuję za oglądalność. Wasze zdrowie. Dziękuję ślicznie.